Świetny trening w 25 minut to możliwe z tym zestawem. Hejka, tutaj Marta z Codziennie Fit i witam Was na dzisiejszym treningu Błyskawica. To ekspresowy zestaw na całe ciało, który będzie idealny dla zapracowanych. Mamy trochę cardio, mamy trochę wzmacniania, będzie świetny, jeśli nie macie czasu. Do wykonania tego zestawu będzie Wam potrzebna tylko mata, woda i dobry humor, a całą resztą zajmę się ja. I pamiętajcie, że jeśli chcecie poznać więcej moich treningów albo ćwiczyć z moimi planami treningowymi, to aplikacja Codziennie Fit na telefon już jest dostępna i jest darmowa. I teraz co? Zaczynamy trening. Chodźcie! No dobra, zaczynamy nasz ekspresowy trening od szybkiej rozgrzewki. Maszerujemy i w marszu głęboki wdech, wydech, jeszcze wdech, wydech i ostatni raz głęboki wdech, wydech i cały czas maszerując otwieramy klatkę, zamykamy. Otwórz, zamknij. Otwórz, zamknij. Jeszcze 3, 2, 1 i przechodzimy do truchtu. Nie ma czasu, słuchajcie, ja wiem, że wy jesteście zapracowani, chcecie zrobić dobrą robotę w 25 minut, proszę bardzo, do usług. Sprawdzę, o nie, widzicie, nie włączyłam treningu na zegarku, ale byłobyśmy musieli robić to jeszcze raz, bo wiadomo, trening bez włączonego zegarka się nie liczy. Krążenia ramion w przód. 5, 4, 3, 2 i do tyłu. 5, 4, 3, 2, 1 i od razu kolanko góra. Raz, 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 raz. Będziemy dzisiaj szybko zmieniać, żeby dostarczyć Wam pełen experience te 25 minut, zrobić naprawdę dobry trening. Nigdy nie dajcie sobie wmówić, że nie da się zrobić dobrego treningu w krótkim czasie. Da się. Zacznijmy od tego, że każdy trening jest dużo lepszy niż niezrobiony, więc już jesteście na plus. 4, 3, 2, ostatni raz, pięknie i teraz będziemy zbierać grzybki. Hop, hop i dołączajcie do mnie. Raz, raz, pięknie. Pochylamy się. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i wracamy do truchtu.
Głęboki wdech, wydech. Trochę się zwiększa oddech, częstotliwość oddechów. Nasze ciało już wie, o nie, oni coś planują, będziemy ćwiczyć. I prawdopodobnie gdyby miało taki swój system dowodzenia, jak w bajce było sobie życie, to teraz ten taki dziadek by powiedział, ale super, ćwiczenia są dla nas dobre, więc my się w sumie cieszymy. Ręce do boku, puls, jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, luz. Jeśli nie wiecie, o jakiej bajce mówię, musicie nadrobić, koniecznie. Ręce do góry, wyciągamy się i raz jedna, raz druga strona. To jest po prostu bardzo przyjemne, więc robię to też dla siebie. 4, 3, 2, ok. Schodzimy na dół do deski. Jedna noga do przodu, ręka do góry, wróć. Góra, wróć. Góra, zostań. 3, 2, 1. Deska, z deski do góry. I teraz to samo zrobimy na drugą stronę. To jest jedno z moich podstawowych ćwiczeń do mojej rozgrzewki na siłowni. Robię je zawsze. Zawsze. Ostatni raz trzymamy. I otwórz klatkę. 3, 2, 1. Pięknie. Dłonie pod barkami. Przejdź do deski. I trzymamy deskę napięty brzuch. Wbij dłonie w matę, jakbyśmy chcieli ją przepchnąć za podłogę do sąsiada. I trzymamy. Wiem, dziwne, deska na rozgrzewkę, ale to wszystko <laughs> jest bardzo uzasadnione. Aktywizujemy teraz core. Uwaga, luz, łyk wody i zaczynamy robotę. Rozgrzewka tylko 4 minuty. Lecimy z koksem, moi drodzy, lecimy z koksem. Pierwsze ćwiczenie. Wstajemy i robimy łyżwiarza, czyli przejście raz, raz lub bez skoku w ten sposób. 20 sekund i zaczynamy. Mam nadzieję, że zdążę w tym czasie zawiązać lepiej buta. Mam 10 sekund. Uwaga, dałam radę. <laughs> Dobra? Ready? Wiem, wiem, nie macie czasu. 3, 2, 1. Lecimy. Raz, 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 raz. Pięknie. Mocne ręce cały czas też pracują. Zawsze jak mam ręce w ten sposób, kojarzy mi się to z sesjami zdjęciowymi. Bo słuchajcie, jak robię jakieś zdjęcia na przykład do promocji aplikacji, do promocji wyzwania, robię różne sportowe pozy i tam wszystko musi ładnie wyglądać. Więc oprócz tego, że ja muszę technicznie dobrze robić ćwiczenie, to też na przykład fotograf mi zwraca uwagę: Marta, nie możesz mieć tak roztapierzonych palcy, nie? Nie możesz mieć takiego skoku, musi być taki. I, <laughs> uwaga, luz i zawsze mi się to z tym kojarzy, że nie dość, że człowiek musi Ładnie wyglądać, robić technicznie dobrze, to jeszcze te palce i o wszystkim musisz pamiętać naraz. Kolejne ćwiczenie, schodzimy na dół i do góry w szerokim przysiadzie. Uwaga, lecimy. Dół, góra, dół, góra. Pięknie. Stopy szeroko, kolana na zewnątrz. Sumo i ciosy. Raz, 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 raz. Skręt ciała. Im bardziej skręcamy ciało, tym bardziej pracujemy też nad skośnymi brzucha. Pięknie. Dawaj, dawaj. 3, 2, 1. Luz. Więc już macie patent. Jak będziecie kiedyś robić sesję zdjęciową, to będziecie pamiętać o tym, żeby ręce trzymać tak. Jak jakieś Simsy, nie? Albo jak AI, kiedy generuje ludzi. <laughs> Bez palców. Ok. Kolejne ćwiczenie. Prawa noga do tyłu. Robimy puls, puls, puls. Przeskakujemy na drugą i znowu 3 razy puls i skok. Uwaga. Lecimy. Raz, dwa, trzy. Przejście. Raz, dwa, trzy. Przejście. Muszę Wam się do czegoś przyznać. Ten trening nagrywam też bardzo samolubnie dla siebie. Brakuje mi czasami takiego, wiecie, bezmózgowego, żebym sobie włączyła, zrobiła jak nie mam czasu. Wyobrażam sobie, że będę robiła ten trening pewnie często w jakichś hotelach, w podróży. To jest idealne, 20 minut i tak człowiek ma, czy 20 minut naprawdę warto? Warto. Słuchajcie, warto. Luz. Prawa, lewa noga do boku. Ok? Warto chociażby dlatego, że start. Warto chociażby dlatego, że nawet jeśli nie spalimy nie wiadomo ile kalorii w 20 minut, bo dla niektórych to jest największy wyznacznik, nie powinien być, to budujemy w sobie taką świadomość, że jesteśmy regularni, nie? Takie poczucie, że mamy sprawczość nad tym, co robimy trochę. Mi to zawsze poprawia mega humor, że okej, może nie mam czasu, może jestem w podróży, może robię dużo rzeczy, może mam dużo zmartwień na głowie, ale te 20 minut sobie wytargałam dla siebie w ciągu tego dnia i robię coś porządnego, żeby poczuć się lepiej. Luz. Super. Wracamy do pierwszego ćwiczenia. Łyżwiarz. Pamiętajcie o rączkach. O, albo jak królowa, nie? To też mi to przypomina. 3, 2, 1. Lecimy. Hop, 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 hop. Raz, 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 raz. Oddychamy.
Ja tak czuję, że skoro jest to trening, który nagrywam też dla siebie i który będę często robiła, to pozdrowienia dla Ciebie, Marta, z przyszłości. Wiem, że będziesz to oglądać i powiesz sobie, Boże, dlaczego to powiedziałam? Ale w tym momencie Marta z przeszłości uważa, że to dobry pomysł. 3, 2, 1, luz. Pięknie. Sumo z ciosami. Stopy mocniej na zewnątrz, kolana na zewnątrz. I uwaga, 5, 4, 3, 2, 1. Lecimy. Dół i góra. Dół, góra. Pięknie. Oddychamy. Skupiamy się na ciosach, mocne skosy. Super. Jeszcze 10 sekund, dawaj. Uśmiech. Ekstra. 3, 2, 1. Luz. Zakrok z pulsem i przeskokiem. Wiem, wiem, wasze ulubione ćwiczenie. Zawsze jak włączam gdzieś zakrok z przeskokami, to strasznie babolicie w komentarzach, ale to jest dla waszego dobra. 3, 2, 1. Lecimy. Raz, 2, 3. Przeskok. Raz, 2, 3. Przeskok. To jest super ćwiczenie. Bardzo fajnie wzmacnia całe nogi, pracują pośladki. Przy okazji mamy trochę cardio, tak? A jak wiemy, mamy mało czasu dzisiaj, więc chcecie, żeby to wszystko było efektywne. Mamy to wszystko w tym ćwiczeniu. I nie lubimy go, bo jest męczące. Jeszcze. Luz. Była noga do boku jedna, czas na drugą, żeby oba pośladki ładnie popracowały. I po tym ćwiczeniu mamy dłuższą przerwę na wodę i przechodzimy do kolejnego bloku. 3, 2, 1. Lecimy. Mówiłam, że dzisiaj będzie szybko lecieć wszystko. Oddychamy. Bok. Pięknie. Bok. Super. Raz. Raz. Jak już jesteśmy w tej pozycji, w której nie możecie uciec, bo jest połowa treningu, już tak nie warto wyłączyć, nie? To ja Wam tylko przypomnę, że moja aplikacja Codziennie Fit jest za darmo do pobrania. Większość funkcji, które pozwalają Wam na wyszukiwanie treningów, korzystanie z darmowych wyzwań, to wszystko możecie zacząć już teraz. Luz, przerwa. Jak będziecie chcieli jeszcze jakieś krótkie treningi, to tam w filtrach możecie sobie zaznaczyć, jaki czas macie. To jest super przydatne, a myślę, że niewiele osób jeszcze z tego korzysta.
Drugi blok. Popatrzcie na mnie. Pompka, przejście, pompka. Może być na kolanach. Wersja dowolna. I już chodźcie, bo zaczynamy za 3, 2, 1. Lecimy. Pompeczka, przejdź na bok i pompeczka. Super. I znowu przejście. Oddychaj. Spokojne, powolne tempo. Nie śpiesz się. Wszystko w swoim czasie. Super. Ostatnie sekundy. Trzymaj. Jeszcze 3, 2, 1. Luz. Ej, słuchajcie, poszło Wam tak dobrze, że musimy to zrobić jeszcze raz. Muszę zobaczyć, czy na pewno wyszło Wam aż tak dobrze. <laughs> I przy okazji i tak mamy dwa powtórzenia. Plus potem już nigdy nie będziemy do tego wracać dzisiaj. Lecimy. Pompeczka i przejście. Pompka. Przejście. Pięknie. Raz. Raz. Jest coś przyjemnego w robieniu dwóch tych samych ćwiczeń pod rząd. Po pierwsze, ciało już wie, co ma robić. Znamy ruch, wiemy, czego mamy oczekiwać. Z drugiej, ta świadomość, że już potem tego nie będzie. 5, 4, nie odpuszczamy teraz, trzymaj do końca. Luz. Super. Chwilka przerwy. Kładziemy się na plecach i nożyce. Uwaga, nogi prosto i robimy nożyce. Jeśli chcemy trudniej, unosimy głowę. Łatwiej, nogi trochę wyżej. Im wyżej nogi, tym jest łatwiej. Im niżej, tym jest trudniej. Jeszcze jak dodam głowę, to jest już w ogóle hardcore. Więc wybieramy swoją wersję i oddychamy, oddychamy, pracujemy. Ostatnie sekundy, dawaj. Palce point. Luz. Uff. Jeszcze raz to będziemy robić. Już wiecie co i jak. Wiecie jaka wersja. Luzik. Mamy to opanowane. Uwaga. 3, 2, 1. Lecimy. Albo wersja nogi wysoko, albo troszkę niżej. Jeśli czujemy, że w grę wchodzą plecy, to znaczy, że jest za ciężko. Unosimy nogi wyżej i tu pracujemy. Jeśli możemy, głowa do góry.
Stopy point. I tniemy nożyczkami. Tupu, tupu. Jeszcze troszkę. Luz. Oh. Nie mogłam się doczekać tej przerwy. Przechodzimy do kraba. Raz dotykamy jednej, raz drugiej stopy. 3, 2, 1. Lecimy. Raz i dwa. Raz i dwa. Pięknie. Jak projektowałam ten trening, to sobie myślałam, dawno tego nie robiłam. Dawno tego nie robiłam. I to tak właśnie powstał ten blok. Ćwiczenia, których Marta dawno nie dawała na treningach. Staramy się mocno sięgnąć do stopy, żeby zaangażować mięśnie brzucha. Bardzo często słyszę, że Wy nic tu nie czujecie w tym krabie. W krabie pracuje całe ciało, ale jeśli chcemy bardziej zaangażować brzuch, mocno wyciągamy ręce. Luz. Jeszcze raz to samo. Jeszcze kilka minut i koniec treningu. Super robota. Super robota. Lecimy. Sam fakt, że nie macie czasu albo macie mało czasu i odpalacie ten trening, powinniście czuć się z tym dobrze. Hop. I mocno wyciągamy. Wyciągnij, poczuj, jak ten brzuch się angażuje. Pięknie. Raz. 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 Jeszcze troszkę. 5, 4, 3, 2, luz. Ok, popracujemy teraz jeszcze nad brzuchem. Dłonie. Przechodzimy do deski po prostu, dłonie pod barkami. I teraz deski, noga do góry i do tułowia. Prawa cały czas. Lecimy do góry noga i przyciągnij do tułowia. Do góry i do tułowia. Hop i hop. Mocne wydechy. Wydech, kiedy kolano podchodzi do klatki. Luz. To samo, teraz tylko użyjemy drugiej nogi. I potem mamy króciutką przerwę, łyk wody i ostatni bardzo krótki blok. Krótki, ale konkretny. 3, 2, 1. Druga noga do góry i do klatki. Do góry, klatka. Do góry. Tutaj już za drugim, trzecim powtórzeniem powinniście poczuć, jak cały brzuch pracuje.
Robimy to powoli, stabilnie. Jeśli czujecie tu też ręce, to nie jest nic dziwnego. Ręce też tutaj mocno pracują. 3, 2, 1. Luz. Łyk wody. Przed nami mini blok. Mini blok interwałowy. W końcu 25 minut. Trzeba to dobrze zakończyć. Pierwsze ćwiczenie, które będziemy robić, to jest po prostu burpees, czyli wyskok, dotknij klatki, wracasz góra. Hop, 30 sekund pracy. Szykujemy się, ok. 3, 2, 1. Lecimy. Dotykasz klatką maty i do góry. I wyskok. Hop. Pamiętaj, że w każdej chwili możesz modyfikować to ćwiczenie. Schodząc do góry, spięcie na palce, schodzić na dół, na kolana i dopiero do klatki. Zawsze szukam modyfikacji, a nie wymówek, dobra? Jest naprawdę dużo rzeczy, które muszę zrobić. Luz. Drugie ćwiczenie to też burpees. Ale dowciap dzisiaj będzie. 3, 2, 1. Lecimy. Pięknie, dawaj, dawaj. Jestem z tobą. 15 sekund. Oddychamy, oddychamy. Jeśli musisz zwolnić, zwolnij, ale nie przestawaj. Luz. Trzecie ćwiczenie. Co to może być? O, to burpees. 3, 2, 1. Lecimy szybko, szybko, zanim mózg się zorientuje. Piękna robota. Dawaj. 5 sekund. Do końca. 3, 2, 1. Plus. Nie bijcie mnie teraz. Ostatnie ćwiczenie. To też burpees. Wiem, nie wiem, kto to wymyślił. Chyba ja. Najgorzej. Uwaga, ostatnie 30 sekund. Lecimy. Słuchajcie, wy możecie mnie wyłączyć, a ja muszę ze sobą żyć. To jest dopiero problem.
Dawaj, dawaj. Połowa za tobą. 15 sekund i kończysz ten trening. 10. Trzymaj do końca, do końca. Dawaj, dawaj, nie poddajemy się. 3. Trzymaj. Luz. Uff. <laughs> Nie mogłam wam od razu powiedzieć, że zrobimy 4 sety burpees, bo byście nie zrobili. <laughs> Byście powiedzieli, no chyba na głowę upadła. Wdech, wydech i skłon. I oddychamy. Głęboki wdech, wydech. Super robota. Nie mamy dużo czasu, więc super szybkie schładzanie. Cały czas w skłonie, spleć ręce, skieruj dłonie do sufitu. Otwórz klatkę. 3, 2, 1. Powoli do góry, kręg po kręgu. Łapiemy lewą stopę, przyciągamy do pośladka. Otwórz bark. Co znaczy otwórz bark? To znaczy, teraz jest zamknięty, zobaczcie, jest do przodu. Teraz jest otwarty. Cofam go, otwieram tą przestrzeń. Druga strona. To samo. Łapiemy za stopę, pięta do pośladka, rozciągamy przód uda i jednocześnie otwieramy bark. Głęboki wdech, wydech. Jeszcze raz wdech, wydech. Świetnie. Stań sobie, ręce do góry, wyciągnij się w lewą stronę. Głęboki wdech, wydech, druga strona. No i super, dziękuję Wam bardzo za wspólny trening. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, że więcej treningów i wyzwania treningowe znajdziecie w aplikacji Codziennie Fit. Link w opisie. A na dzisiaj to wszystko i potreningowa piąteczka. Pa! Ja wiem, ja wiem, nie mówcie mi tego, ja wiem. Wiem, że te <laughs> burpees było poniżej pasa, ale stwierdziłam tak, mamy 20 minut, 25 minut. Ja osobiście lubię pod koniec treningu takiego krótkiego poczuć, że żyję. I to jest dla mnie zawsze takie poczucie, że żyję, walnę sobie burpees, wiem, że prawie umarłam, czyli żyję. I <laughs> na tym to polega.
Zabieg motywacyjny, nie mówiący Wam o tym, ile burpees robimy, myślę, że był dobry, bo gdybym powiedziała Wam od razu, że robimy 4 serie, to by był spadek motywacji. A tak to było zawsze ta nadzieja, no już nie zrobi 3 razy, nie? No już 4 to na pewno nie będzie. No i można się pomylić. Gorzej jak będziecie robić ten trening następnym razem, ale ufam, że macie taką pamięć jak ja. Ja mam pamięć gołębia i po prostu nie będę już pamiętać, że tam było tyle burpees i po prostu drugi raz to zrobię, znów się zmęczę, zapomnę, jak to gołąb i <laughs> potem następny raz i następny raz i następny raz. Zawsze można dodać ten trening do ulubionych w apce i do niego wracać. Pamiętajcie, że macie taką opcję, jest takie serduszko. To jest super fajne. I co? I cieszę się, że byliście na tym treningu razem ze mną. Cieszę się też, że oglądacie napisy do końca, czytam Wasze komentarze, że to robicie, więc bardzo jest mi miło z tego powodu. I mam nadzieję, że to będzie taki Wasz trening to go. Jak nie wiecie, co zrobić, macie 25 minut albo właśnie gdzieś jesteście, dobra, wiem, co robić, robię błyskawicę z Martą, nie? Ja na pewno będę do niego wracać, pewnie zwłaszcza w trakcie podróży. Czasami jak w hotelach jest średnia siłownia, to ćwiczę w pokoju hotelowym, tam jest mało miejsca, mało czasu, bo zawsze chcemy zwiedzić wszystko. Więc myślę, że to się idealnie sprawdzi i będzie odpowiadało na moje i na Wasze potrzeby, mam taką nadzieję. I pamiętajcie też, że jak robicie trening i chcecie mi to powiedzieć, to zawsze możecie dodać stories, mnie oznaczyć. Ja staram się oglądać wszystkie stories, jest ich dużo, ale staram się być na bieżąco. Może nie odpisuję zawsze, ale mam na Was oko i Was widzę <laughs> i Was kojarzę po nikach, co jest myślę, że mega słodkie, bo czasami nie znam Waszych imion, ale znam Wasze niki i kojarzę nick z twarzą, więc to już jest dużo. A potem jak spotykam Was w realnym życiu, mówicie swoje imię, ja mówię, okej, ona się nazywa Magda, albo Ola, albo Marcin, bo faceci też ze mną ćwiczą, co też jest bardzo, bardzo miłe. No dobra, na dzisiaj to już wszystko i buziaczki. Pa!
Thinking about you and 10 years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Take a shot of my feelings again. No, I can't get it out of my head. Yeah.